Z nami też nieciekawie. A mamy statystyki, proszę Państwa. Młodzi ludzie, no bo młodzi generalnie w wieku od 18 do 24 lat mają prawie w 30% plany emigracji z Polski. To być może że jedyny ratunek dla nich, choć uważam, że jeszcze powinni do wyborów zaczekać. Proszę Państwa, cały czas, jeżeli jesteście Państwo pytani przez sondażownię, mówcie, że będziecie głosowali na PiS, bo jak się śmiertelnie przestraszą, to może do tych wyborów nie dojść. Niech będą przekonani, że wygrają. W wyborach zrobimy swoje. Ruch Dobrobytu i Pokoju, zgłaszajcie się. Jest nas coraz więcej.